Zapraszamy na Chorzowski Serwis Informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń z ostatniego tygodnia.
W chorzowskim zespole szpitali miejskich stanął dar od Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To wart około 5 milionów złotych rezonans magnetyczny, który pozwoli na nowoczesne i sprawne diagnozowanie noworodków. Sprzęt stanął w nowoczesnej pracowni przy ulicy Truchana, na remont której szpital wraz z miastem Chorzów przeznaczyli 1 200 000 złotych.
Chciałbym serdecznie podziękować za ten prezent orkiestrze, Jurkowi Owsiakowi, wolontariuszom, ale przede wszystkim wszystkim tym, którzy te pieniążki złożyli się na możliwości zakupu takiego aparatu. Aparat jest w rzędu około 5 milionów złotych, także widzicie Państwo w pełnej okazałości, za moment już ruszy.
Aparat dedykowany jest specjalnie do badań dzieci, szczególnie ważna tutaj jest jego wyjątkowo dobra rozdzielczość. No i inne różne drobiazgi, które będą podnosiły jakość obrazowania, jakże ważną u dzieci. Przede wszystkim ten odpinany stół, który ułatwi nam bardzo przygotowanie do znieczuleń. Sekwencje ciche, ciche sekwencje, które z kolei zmniejszą nam ilość, mamy taką nadzieję, w sposób dość spory znieczuleń, bo będzie to bardzo przyjazne, jeszcze bardziej niż widzimy w tej chwili przyjazne środowisko do badania rezonansu magnetycznego.
Sprzęt został zakupiony z pieniędzy z zeszłorocznego 27. finału WOŚP, podczas którego fundacja zebrała blisko 176 milionów złotych. Mimo że sale kinowe jeszcze muszą pozostać zamknięte, to w Chorzowie odbył się seans, w którego trakcie duża liczba osób wspólnie mogła oglądać film wyświetlany na wielkich ekranach. Aby móc uczestniczyć w wydarzeniu, trzeba było przyjechać autem na parking przy ulicy Cichej.
Musimy stosować rozwiązania alternatywne, czyli jeśli nie można się spotkać na koncercie, nie można pójść do kina, no to proponujemy coś, co jest inną formą rozrywki, chociaż też jest kinem, czyli kino samochodowe. Bardzo popularne w Europie, myślę, że już teraz też w Polsce wiele miast taką inicjatywę zapowiada.
W trakcie chorzowskiego kina samochodowego wyświetlany był musical z 2016 roku, którego twórcy otrzymali wiele nagród, w tym 6 Oscarów.
Film La La Land, nagrodzony Oscarami, w zasadzie deszczem Oscarów. Myślę, że taki film uniwersalny. Mogą go obejrzeć i starsi, i młodsi, także dzieci, chociaż jest późna pora, ale myślę, że do tej jakiejś godziny 23 wytrzymają.
Informacje o przyszłych wydarzeniach organizowanych przez Centrum Integracji Międzypokoleniowej można znaleźć na stronie internetowej organizacji www.centrum.chorzow.eu.
Ruszyła modernizacja ulicy Hajduckiej w Chorzowie. W ramach wartej ponad 18,5 miliona złotych przebudowy wyremontowane zostaną prawie 2 km torowiska, przystanki, ulica i chodniki.
Na ulicy Hajduckiej zmieni się prawie wszystko, jeśli chodzi o układ drogowo-tramwajowy. Ta ulica już od dłuższego czasu prosiła się o taką inwestycję. To będzie kompleksowa modernizacja wszystkich elementów drogi, czyli nie tylko tramwaje śląskie tutaj wkraczają z remontem, ale także my jako miasto robimy drogę, chodniki, miejsca parkingowe, powstanie też nowe oświetlenie oraz w kilku miejscach przebudujemy całą infrastrukturę, ponieważ przeniesiemy przystanek tramwajowy na róg Alei Bojowników i ulicy Hajduckiej. Powstanie także nowa sygnalizacja świetlna właśnie w tym miejscu, w związku z czym całe to skrzyżowanie, na którym dochodziło także do kolizji, czyli Alei Bojowników oraz Hajduckiej, będzie bardziej bezpieczne. Ta droga zmieni się nie do poznania i będzie bardzo komfortowa dla pasażerów i dla kierowców.
W pełni zmodernizowana droga ma zostać oddana do użytku jesienią przyszłego roku. Wszystkie informacje dotyczące objazdów i kursowania zastępczej komunikacji publicznej można znaleźć na stronach Zarządu Transportu Metropolitalnego oraz Miejskiego Zarządu Ulic i Mostów w Chorzowie. Dzięki stopniowemu znoszeniu ograniczeń wprowadzonych wcześniej w celu walki z rozprzestrzenianiem się koronawirusa, w hali Miejskiego Ośrodka Rekreacji i Sportu w Chorzowie mogą już odbywać się zajęcia sportowe prowadzone przez instruktorów z Centrum Rekreacji Wdzięku.
Podczas ćwiczeń fizycznych maseczki nie są wskazane ze względu na to, że człowiek potrzebuje się dotlenić, a maseczka tę możliwość wymiany gazów blokuje, to raz. Dwa, jeżeli chodzi o formy bezpieczeństwa u nas w hali, to są takie odstępy, własna mata każdego klienta, to, że przychodzi na zajęcia przebrany, tutaj przed wejściem przybiera jedynie buty. Przygotowany jest, jeżeli chodzi o strój sportowy, do ćwiczeń. Sprzęt po każdych zajęciach i przed każdymi zajęciami jest dezynfekowany i mając godzinę po godzinie, założenie jest takie, że nie używamy tego samego sprzętu.
Dezynfekujemy ręce przed wejściem na salę, po wyjściu na sali przychodzimy ze swoją własną matą, także wszystko na bieżąco było podawane, można się było dostosować. Ciężko się było na te początkowe zajęcia zapisać, kiedy mogło uczestniczyć tylko 6 osób. Można było dzwonić w poniedziałek od 7 rano, 5 po 7 już miejsc nie było i cały czas telefon zajęty, także ludzie bardzo tęsknili.
Zapisać się na zajęcia organizowane przez Chorzowskie Centrum Rekreacji i Wdzięku można m.in. poprzez stronę Miejskiego Ośrodka Rekreacji i Sportu w Chorzowie.
Na kolejne podsumowanie wydarzeń w Chorzowie zapraszamy za tydzień.